Bardzo Pani dziękuję za to, że zgodziła się Pani udzielić krótkiego wywiadu. Jest to naprawdę dla mnie coś niezwykłego brać udział w takich właśnie poetyckich spotkaniach. Chciałbym się Pani zapytać, od jak dawna pisze Pani poezję i co Panią jakby najbardziej inspiruje, jeśli chodzi o pisanie?
Poezję tak naprawdę to ja piszę, odkąd zaczęłam pisać, dlatego że jako małe dziecko już układałam sobie książeczki, robiłam książeczki i ponieważ bardzo dużo czytałam i rodzice czytali i bardzo dużo wierszy uczyłam się na pamięć i brałam udział w różnych konkursach, odkąd pamiętam, od maleńkości w konkursach recytatorskich, więc ta poezja, w ogóle książka była ze mną naprawdę od samego początku, można tak powiedzieć. <clears throat> Więc piszę, ale już takie wiersze, powiedzmy bardziej dojrzalsze, powiedziałabym, no to w wieku nastoletnim. Takie pierwsze miłości, pierwsze zawody miłosne, no i takie patrzenie szerzej na świat obok. To mnie inspirowało, a obecnie to praktycznie wszystko. Bardzo dużo wierszy mam takich, które powstają pod wpływem zdjęć, które robię w Beskidzie Niskim, ale nie tylko, więc zachwyt przyrodą, chwilą, ulotnością, ale są też wiersze, które poruszają tematy takie no, nie wszystkim się podobające, czyli takie społeczne, nawet takie drażliwe tematy. Dla mnie bardzo ważną istotą jest człowiek i obojętność, takie niszczenie człowieka, to jest to, co zawsze mnie raziło i zawsze ten mój głos taki no, musiał wybrzmieć, czy to się komuś podobało, czy nie. Czyli praktycznie piszę o wszystkim, co gdzieś tam mnie na tych moich strunach duszy gdzieś tam zaczepia.
Rozumiem. Tutaj w trakcie spotkania pan Bogusław Michalec powiedział, że poeta nie może stać obojętnie, jeśli chodzi o to, co się dzieje na świecie. Stąd też różne takie właśnie komentarze wyrażone właśnie poprzez pisanie wierszy. To też można pewnie odczuć, jeśli chodzi o pani wiersze, bo tutaj pan Marek Petrykowski bardzo trafnie stwierdził, że im mniej, tym więcej, czyli mniej, tym lepiej. Że jest pani takim promykiem nadziei, jeśli chodzi o wiersze, bo jeśli chodzi o przywitanie dnia, to zawsze pani wiersze się pojawiają w internecie. Chciałbym zapytać, czy ma pani jakiegoś ulubionego poetę, który najbardziej panią inspiruje do tworzenia poezji?
Powiem tak, <clears throat> to fakt, że tych wierszy jest całe mnóstwo i szczerze powiem, że nie znam żadnego na pamięć. Tam fragmenty jakieś, ale są setki wierszy i tak właśnie zaczyna się dzień i jest wiersz, bach. Zazwyczaj pierwszy się pojawia na Instagramie, na moim koncie, bo tam wklepuję, a później od czasu do czasu coś tam wrzucam na Facebooka. To fakt. Tak jak wspomniałam, od zawsze były wiersze. Jako uczennica występowałam w wielu konkursach recytatorskich, poezji śpiewanej również, ponieważ gram na fortepianie, gram kiedyś na gitarze, więc ta poezja zawsze ze mną była. Czy miałam ulubionych? Powiem tak, Leśmian mnie ujmował swoją lekkością i wtedy, kiedy miałam te naście lat, to jego poezja, szczególnie taka właśnie miłosna, to było coś, co mnie inspirowało. Ja też tak chciałam postrzegać świat. Poświatowska jak najbardziej. No, klasycy, ponieważ jestem germanistką z wykształcenia i studiowałam też literaturę <laughs> niemieckojęzyczną, więc Goethe, Schiller, <laughs> romantycy niemieccy jak najbardziej. Jest tego całe mnóstwo. Natomiast obecnie, szczerze powiem, że nie sięgam zbyt często po poezję innych, ze względu na to, żeby właśnie nie sobie jak gdyby, no właśnie nie za bardzo się zainspirować. Nie. Chcę być po prostu sama w sobie. Ja akurat w większości piszę poezję wierszowaną, gdzie tam jest wszystko wyliczone, tak jak to robili dawni mistrzowie i to mnie cieszy. Jest też i proza poetycka, owszem, zdarza się, aczkolwiek ten wiersz taki wypielęgnowany to jest to, co mnie charakteryzuje i nie chciałabym, żeby jakieś naleciałości od kogoś <laughs> wzięły górę nade mną. O.
Czyli innymi słowy, chcę po prostu być Pani autentyczna w tym, co Pani robi. Jeszcze tak nawiązując właśnie do poezji Bolesława Leśmiana, to też jest mi bardzo takie bliskie, ponieważ Bolesław Leśmian sam też inspirował się poezją Edgara Allana Poe, także jeśli chodzi właśnie o Edgara Allana Poe, jego wiersze mają to coś w sobie i to też inspirowało Bolesława Leśmiana. Chciałem się zapytać właśnie o germanistykę. <laughs> Czy pisze Pani również wiersze w języku niemieckim?
Oczywiście. Nawet tak nie tak dawno na Facebooku nawet umieściłam jakiś wiersz w języku niemieckim też. Odkąd pamiętam, literatura niemieckojęzyczna mnie inspirowała i wiersze też. I szczerze powiem, że zdarza mi się albo tłumaczyć z niemieckiego na polski, albo pisać. Nawet z moimi uczniami robiliśmy takie lekcje, to pamiętam dokładnie, gdzie robiliśmy albo przekłady właśnie poezji niemieckojęzycznej na język polski, albo też uczyłam ich, robiłam takie ćwiczenia, gdzie oni mieli sami stworzyć coś w języku obcym, co nie jest zupełnie rzeczą prostą oczywiście.
Jeśli chodzi o pisanie wierszy, sam piszę w języku angielskim. Wiem, jakie to jest uczucie mieć takie coś w stylu rozdwojenia jaźni, że inaczej brzmi po polsku, a inaczej po angielsku. To na pewno domyślam się, że po niemiecku to w ogóle też inaczej wszystko brzmi. Chcę zapytać o jedną ostatnią taką tutaj rzecz, żeby podsumować całą tą wypowiedź pani na temat poezji. Jakie ma pani przesłanie do młodych poetów? Czy warto publikować poezję? Czy warto dzielić się nią z ludźmi, ze światem? Bo wydaje mi się, że bardzo dużo osób pisze wiersze, tylko jakby chowa je do szafki, nie publikuje. Jakie ma pani właśnie przesłanie dla takich młodych twórców?
To prawda. Zresztą sama jestem tego świetnym przykładem, że pisałam bardzo dużo różnych i wierszy, i jakichś opowiadań i nigdy nie publikowałam. No to jest jednak publikacja, to jest troszeczkę takie uzewnętrznienie się i takie wyjście z komfortu do ludzi i zawsze jest ten taki znak zapytania, czy jest to, co ja tworzę, czy jest na tyle dobre, żebym to puścił w świat, może mnie wyszydzą i tak dalej. Tak. Nigdy się nie przekonacie, jeżeli tego nie puścicie w świat. Okazuje się, że ja mam bardzo dużo obserwatorów i ludzi, którzy czekają nawet na to, że wrzucę jakiś nowy wiersz. I też są ludzie, którzy dzięki temu, że ja się ośmieliłam, ośmielili się też wyjść z tej przysłowiowej szuflady. Powiem tak, na rzeczy dobre nigdy nie jest za późno, na to, żeby czegokolwiek spróbować. Jeśli coś nie wyjdzie, to po prostu zmieniam drogę, ale nie stoimy w miejscu. To stanie w miejscu to jest, do niczego to dobrego nie prowadzi.
Ja sam się tutaj muszę przyznać, że też jestem pani obserwatorem i też śledzę pani wpisy na Facebooku głównie, również na Instagramie. Czyli po prostu tak podsumowując, człowiek musi wyjść z tej strefy komfortu.
Oczywiście, że tak. Bo jeśli ma do przekazania coś ważnego, jeśli obserwatorów jest 20, a tylko jedna osoba poczuje coś, słuchając czy czytając ten tekst, to już i tak jest sukces, uważam, i dla tej jednej osoby warto.
No i tym optymistycznym akcentem właśnie chciałbym zakończyć wywiad z panią. Bardzo pani dziękuję za poświęcenie krótkiej chwili, żeby po prostu podzielić się z tym, co chciała pani tutaj powiedzieć na temat poezji.
Dziękuję serdecznie.
I jeszcze raz pani dziękuję za to.
Dziękuję również.
Dziękuję.